Cześć, nazywam się Bartek Gagucki, jestem trenerem GROM Combat System i chciałbym Wam powiedzieć o narzędziu, które często używam zarówno w pracy z dorosłymi, jak i z dzieciakami, w zakresie budowania świadomości i zadowolenia z ich własnych osiągnięć. Zapraszam. Technika ta polega na tym, że kiedy widzę osiągnięcia drugiej osoby, na przykład dajmy na to, że to jest mój syn, który właśnie ułożył trudne do złożenia klocki Lego, jakąś konstrukcję z nich. To ja myślę sobie, że w takiej sytuacji ja mogę powiedzieć: ha, Wituś, jestem zachwycony, jestem z ciebie bardzo dumny, jak ty pięknie ułożyłeś ten zamek. I myślę sobie, że to jest bardzo wartościowy komunikat, dlatego że on pokazuje moją dumę i mój zachwyt. Jest bardzo ważny dla budowania poczucia własnej wartości u mojego syna. Ale cały czas to tworzy taką perspektywę, że to zadowolenie wynika z zewnątrz, to znaczy z tego, że tata jest dumny i tego, że tata jest zachwycony. I myślę sobie, że to ma znaczenie. Również w czasie zajęć, kiedy mówię do innych, do ludzi, którzy trenują na treningu, mówię do nich: słuchajcie, jestem dumny z tego, jak byliście dzisiaj zaangażowani w zajęcia. Jestem Wam bardzo wdzięczny za to. To ma bardzo duże znaczenie również dla budowania relacji. Ale w takiej sytuacji myślę sobie, że można zrobić to jeszcze inaczej albo dodatkowo. To znaczy, można powiedzieć w taki sposób: Wituś, ja myślę sobie, że gdybym ja był na Twoim miejscu i bym zbudował, mając 7 lat, zbudowałbym z tak wielu klocków tak skomplikowaną konstrukcję, jak Ty przed chwilą zrobiłeś, to myślę sobie, że w takiej sytuacji byłbym z siebie bardzo dumny. To jest komunikat, który pozwala uświadomić sobie drugiej osobie, co właśnie się wydarzyło, co właśnie zrobiła. I wówczas pojawia się własna duma z tego, co się przed chwilą zrobiło. I to jest narzędzie do budowania właśnie tej dumy, tego zadowolenia i poczucia własnej wartości w oparciu o tą satysfakcję, która płynie z wewnątrz, ze względu na to, co się samemu zrobiło. I ma to bardzo duże znaczenie dla rozwoju takiego osobowościowego, zarówno małego człowieka, jak i dużego człowieka. Zachęcam Was do próbowania tego narzędzia. Zachęcam Was do mówienia do innych: no, gdybym ja był na Twoim miejscu, to byłbym bardzo dumny z tego, co przed chwilą zrobiłem.
Ciekaw jestem Waszych refleksji, ciekaw jestem, jak Wam będzie szło z tym narzędziem. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.